No i to jest normalna smuga na niebie. Robiona właśnie przez samolot. A ta z lewej strony? Zobacz, jak ta się długo utrzymuje. Widzisz teraz różnicę pomiędzy smugami? Widzisz?
No dobra, to.
To nie są żarty to, co mówię.
No już, no.
No i to jest zwykły samolot pasażerski. Ja muszę pofilmować trochę tych samolotów. O. A tu mamy taką długą i długą szmirę i się trzyma i trzyma.
<laughs> Nagraj.
I jesteśmy w Polsce, tak a propos. O tutaj, o, macie, zobaczcie.
Halo, halo, halo.
Tutaj Polska, o.
Nagraj to, co mnie intryguje.
Tu Polska, tu Polska, a tutaj to, co nam się nie podoba, tak prawdę mówiąc, bo jesteśmy po polskiej stronie.
A tu tak, jesteśmy
A patrzcie, kurwa, patrzcie, o, jesteśmy w Polsce.
tak, w przygranicznym polskim mieście Słubice.
Tabak Diskont 24.
O.
Zigaretten, Alkohol, Getränke. Zaraz obok kantor, czyli tak zwany Wechselstube.
No.
Proszę bardzo.
A w Niemczech po polsku nie ma.
I to jest Polska. A zaraz za granicą niemiecką tylko i wyłącznie po niemiecku. Nawet nic po polsku nie znajdziesz. Żeby cię normalnie szlag trafił.
Dziękujemy.
O, tu macie, kurwa, o.
Chodź, idziemy dalej.
Żeby nie było, że w Polsce nie jesteśmy. Tutaj, o. Tu, o.
<laughs>
Tu. To się Polska teraz nazywa. Kurwa mać.